Słuchajcie, jesteśmy w Warszawie na Targówku, Galeria Atrium i mamy dla Was ciekawy news, dlatego że tutaj w tej galerii już niedługo, ale ładnie, już niedługo będzie nasze stoisko, nasza strefa troski. Strefa troski z zbita szybka kropka p l.
To brzmi fajnie, strefa troski.
Tak, strefa troski, będziemy troszczyć się o Wasze iPhony. I uwaga, wchodzimy. Wchodzimy. Piękna galeria. Wejście. Podłoga mega w naszym klimacie. Tutaj mamy, słuchajcie, H i M od razu. Tak.
A tu, gdzie stoi pan z wózkiem, będzie nasza
A tu, gdzie stoi pan z wózkiem, zaraz wam pokażę, będzie nasza, nasza wyspa. Dokładnie tu.
miejsce.
Jest fajnie. Także słuchajcie, niedługo tutaj będzie zbita szybka. Co mówisz, Marcinek?
Że jest to idealne miejsce dla nas.
Zobaczcie, tutaj drewienko nawiązuje do naszych mebli, a tu na dole będzie wyspa. O, dokładnie tutaj będzie wyspa. Gdzie stoi? Trochę tam za tym, nie będę Państwa nagrywał. Ale dzisiaj jest środa, a jest full ludzi, a co dopiero w niedzielę.
W sobotę.
Wow.
Weekend.
<laughs> Tutaj, to jest nasze miejsce. Tu ekipa się otwieramy, słuchajcie. Dokładnie tu. Gruba galeryjka. A obok H and M.